Cześć, witajcie z powrotem w podcaście Focus Kreatywnie. Z tej strony Big Phil. Pozwólcie, że zadam wam pytanie. Przeglądacie internet, przeglądacie social media, klikacie w wideo. Obraz jest piękny, nagrany w cztery K, świetne kolory, ale dźwięk, dźwięk jest okropny. Jest płaski, syczy, a osoba brzmi, jakby nagrywała wideo lub cokolwiek innego w łazience. Jak długo naprawdę zostaniecie na takim wideo? dziesięć sekund, może pięć sekund? Dajcie znać w komentarzu. A co z wideo, które jest trochę ziarniste lub słabo oświetlone, ale głos jest bogaty, czysty i brzmi tuż przy uchu? Jak w profesjonalnym podcaście. Prawdopodobnie zostaniecie na dłużej. Mówi się, że dźwięk to pięćdziesiąt procent wideo. Myślę, że ludzie się mylą. Uważam, że dźwięk to osiemdziesiąt procent waszego wideo, a dzisiaj nauczę was, jak to naprawić. Wchodzimy głęboko w temat audio w domowym studiu, aby rozwiązać dwa największe problemy, z którymi borykają się nowi twórcy. Przerażające echo w pokoju i poziomy dźwięku, które są albo zbyt ciche, albo co gorsza, trwale zniszczone. Ten odcinek da wam narzędzia, by wreszcie zabrzmieć jak profesjonalista. Zanim w ogóle pomyślicie o zakupie nowego mikrofonu, musimy naprawić największy problem, a to nie kosztuje ani grosza. Tym problemem jest wasz pokój. Najczęstszym błędem, jaki słyszę, jest nagrywanie w bardzo pogłosowym pomieszczeniu. Głos odbija się od wszystkich twardych powierzchni, ścian, biurka, sufitu i tworzy ten okropny, pusty dźwięk zwany pogłosem, z angielskiego reverb. Wbudowany mikrofon w aparacie lub prosty mikrofon na biurku fatalnie sobie z tym radzi. Zbiera dźwięki waszego głosu oraz każde z tych odbić, zmieniając wasze audio w błotnistą papkę. Wiem, te opisy są dosyć em, kolorowe, ale mogą trafić do tych ludzi, którzy słyszą wszystko i przekładają na obraz i są w stanie sobie to wyobrazić. Oto wasze pierwsze darmowe rozwiązanie. Musicie powstrzymać te odbicia, co możecie zrobić natychmiast, otaczając swoje miejsce nagrań miękkimi rzeczami. Połóżcie poduszkę lub złożoną kołdrę za mikrofon. Połóżcie dywan na podłodze. Jeżeli naprawdę nie macie nic innego, mówię poważnie, zarzućcie koc lub ręcznik na głowę, tak aby zwisał za mikrofonem.
Będzie to wyglądać absurdalnie, <laughs> ale zadziała. Chłonie wasz głos, zanim odbije się od ściany i wróci do mikrofonu. Spróbujcie. Będziecie zszokowani różnicą. Dobrze, wytłumaczyłem dźwięk w pokoju, teraz możemy porozmawiać o sprzęcie. Świat mikrofonów jest mylący, więc pozwólcie, że w prosty sposób wam go przybliżę w kontekście domowego studia. Po pierwsze, macie mikrofony pojemnościowe, tak zwane condenser microphones. To te super czułe mikrofony, które widzicie w profesjonalnych studiach nagraniowych. Przechwytują niesamowite detale i niuanse głosu, ale ich czułość jest ich największą słabością w domowym studiu. Zbiorą wszystko. Wentylator komputera, ruch uliczny za oknem i tak, każde echo, którego nie udało wam się wytłumić. Powinniście kupić taki mikrofon tylko wtedy, gdy nagrywacie w bardzo, bardzo cichym i dobrze zaadaptowanym akustycznie pokoju. Po drugie, macie mikrofony dynamiczne. To mikrofony, które widzicie na scenach koncertowych lub w stacjach radiowych. Są znacznie mniej czułe i o wiele bardziej wytrzymałe. Musicie być tuż przy nich, aby dobrze was słyszały. Ale to jest właśnie ich supermoc. Ponieważ nie są tak czułe, są genialne w odrzucaniu hałasu z tła. To czyni mikrofon dynamiczny idealnym wyborem do niezaadaptowanych pomieszczeń, takich jak sypialnia czy domowe biuro. Po trzecie, mikrofony typu shotgun. Te mikrofony są wysoce kierunkowe, działają jak promień lasera. Są zaprojektowane tak, aby przechwytywać to, co są bezpośrednio wycelowane i odrzucać dźwięki z boków. Dlatego montujemy je na naszych aparatach. To fantastyczny, wszechstronny wybór, który możecie zrobić, kiedy kupujecie mikrofon do montowania na aparacie. I wreszcie nowa kategoria – mikrofony cyfrowe. To inteligentne mikrofony, takie jak mój pierwszy poważny zestaw Rode Wireless Go dwa czy nowy D J I Mic Mini. Są często bezprzewodowe, łączą się bezpośrednio z aparatem lub telefonem i co najważniejsze, mają wbudowane inteligentne funkcje, o których za chwilę Wam powiem. Moja podróż z mikrofonami zaczęła się od mikrofonu Joby na aparat. Był przyzwoity w pomieszczeniu, ale na dworze już było gorzej. Kiedyś popełniłem krytyczny błąd. Wziąłem go na zewnątrz w dość wietrzny dzień i nie założyłem futrzanej osłony przeciwwietrznej, tak zwanego dead cata.
Dźwięk był całkowicie bezużyteczny. Muszę przyznać, że nawet po założeniu dead cata w późniejszych nagraniach ten mikrofon nadal nie spisywał się super w wietrzne dni. Także to była twarda lekcja. Oczywiście to nie był mikrofon za pięćset funtów, ale mikrofon za pięćset funtów będzie brzmiał okropnie, jeżeli nie użyjemy go poprawnie. A tani mikrofon użyty poprawnie będzie brzmiał bardzo dobrze. Jaki jest więc pierwszy mądry upgrade? W większości osób poleciłbym system mikrofonów cyfrowych. Jeżeli jesteście użytkownikami Sony, ich cyfrowe mikrofony shotgun mocowane na gorącą stopkę są fantastyczne, ponieważ mają wbudowaną redukcję szumów. Ale jeśli poważnie myślicie o podcastach lub tworzeniu filmów typu gadająca głowa, czyli talking head, to zdecydowanie nadszedł czas, aby przesiąść się na porządny mikrofon dynamiczny na ramieniu studyjnym, czyli na boom armie, podłączony kablem X L R. To jest zestaw, którego używam do nagrywania tego podcastu. Teraz być może najważniejsza część całego odcinka. Możesz mieć mikrofon za tysiąc funtów, pięć tysięcy złotych, ale jeśli używasz go źle, zabrzmi gorzej niż mikrofon za pięćdziesiąt funtów, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych, użyty poprawnie. Złota zasada umieszczenia mikrofonu jest taka, że mikrofon musi znajdować się piętnaście do dwudziestu centymetrów. To wszystko. Dlaczego? Ponieważ im dalej jest mikrofon, tym więcej powietrza i hałasu z pokoju zbiera. Tańszy mikrofon umieszczony prawidłowo zawsze zabrzmi lepiej niż drogi mikrofon umieszczony źle. Zatrzymajmy się na chwilę. Naprawiliśmy wasz pokój za darmo i odczarowaliśmy świat mikrofonów. Naprawdę mam nadzieję, że wnosi to wartość w wasze kreatywne życie. Jeśli tak, zróbcie mi małą przysługę. Wciśnijcie przycisk subskrybuj lub obserwuj już teraz. I nowa rzecz. Ten podcast to społeczność. Jeśli macie konkretne pytanie dotyczące audio, z którym się borykacie, przejdźcie do komentarzy lub ankiety na Spotify i zapytajcie mnie. Chcę wam pomóc to rozwiązać. Mamy mikrofon we właściwym miejscu. Teraz musimy ustawić poziomy. To drugie miejsce, w którym twórcy niszczą swoje treści. Dźwięk, który jest zbyt cichy, jest denerwujący, ale da się go naprawić. Można go podgłośnić w postprodukcji, ale dźwięk nagrany zbyt głośno, czyli na przesterze, to kompletna katastrofa. Kiedy sygnał osiąga maksymalny poziom rejestratora, zostaje obcięty, clipping. To jest trwałe, nieodwracalne zniekształcenie. To jest audiowersja prześwietlonego, wypalonego zdjęcia.
Straciliście dane na zawsze, a brzmi to okropnie. Jak temu zapobiec? Ustawiacie poziomy tak, aby wasz normalny głos osiągał szczyt na poziomie około minus dwunastu decybeli. Daje wam to mnóstwo zapasu, tak zwany headroom z angielskiego, dzięki czemu nawet jeśli podekscytujecie się i zaśmiejecie lub krzykniecie, nie uderzycie w ten punkt zera decybeli. I właśnie dlatego te nowe mikrofony cyfrowe są tak przydatne. Wiele z nich, jak Rode Wireless Pro, posiada kanał bezpieczeństwa, tak zwany Safety Channel. Nagrywa dwie ścieżki naraz, jedną na normalnym poziomie głośności i drugą równoległą ścieżkę, która jest o sześć lub dwanaście decybeli niższa. Jeśli przypadkowo przesterujecie główny dźwięk, możecie po prostu w postprodukcji podmienić go na czysty dźwięk z kanału bezpieczeństwa. I uwierzcie mi, to jest absolutny ratunek dla waszego audio. A więc ostateczne wyzwanie. Macie do wydania budżet pięćset złotych. Jaki jest najlepszy sposób, aby go wydać? Jeśli jesteście twórcą mobilnym, to proste. Kupcie bezprzewodowy mikrofon cyfrowy jak D J I Mic Mini. Da wam elastyczność i czysty dźwięk dla telefonu lub aparatu. Jeśli jesteście twórcą stacjonarnym, poszukajcie dobrego mikrofonu dynamicznego na U S B C, który podłączycie prosto do komputera. A jeśli waszym największym problemem jest echo, wydajcie te pieniądze na przenośną kabinę akustyczną, która otoczy mikrofon i odizoluje go od waszego pokoju. Na koniec moja najbardziej motywująca rada. Musicie uczyć się przez działanie. To jest proces. Będziecie popełniać błędy, ja też je popełniałem. Ale za każdym razem, gdy próbujecie, stajecie się lepsi. Nie ma znaczenia, czy zaczynacie z kocem na głowie i z kołdrą wokół biurka. Tak się właśnie uczycie. A podczas nauki wasz program do edycji jest waszym przyjacielem. Używajcie narzędzi typu A I do izolacji głosu, bo potrafią one wyczyścić wiele niedoskonałości. Zacznijcie od małych kroków, ćwiczcie, a będziecie zdumieni, jak szybko możecie sprawić, by wasze audio brzmiało jak profesjonalne. Naprawdę mam nadzieję, że ten odcinek wyposażył Was w pewność siebie i narzędzie, by raz na zawsze naprawić Wasze audio. W opisie odcinka umieściłem linki do różnych typów mikrofonów, o których mówiłem, w tym do bezprzewodowych, które polecam. Korzystanie z tych linków afiliacyjnych to fantastyczny i darmowy sposób na wsparcie podcastu Focus Kreatywnie. I mówię poważnie, że to jest społeczność. Jeśli ten odcinek Wam pomógł, zasubskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych. Zostawcie komentarz lub ocenę i weźcie udział w ankiecie na Spotify. A co najważniejsze, jeżeli macie pytania dotyczące waszego sprzętu audio, zadajcie je w komentarzu.
W przyszłym tygodniu pójdziemy o krok dalej. Porozmawiamy o audio w terenie, omawiając sprzęt i techniki, których używam do nagrywania idealnego dźwięku, gdy jestem daleko mojego cichego studia. Myślę, że nie będziecie chcieli tego przegapić. Do tego czasu twórzcie i niech to, co robicie, brzmi tak dobrze, jak wygląda.